Przecież my nabijemy władanie akaczem na maksa zaraz w ogóle. Jakim cudem tak szybko się to nabija?
Hey, CJ, watch to the left.
Ale w sumie fajnie, okej. Dla mnie okej. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z GTA San Andreas w wersji definitywnej. I definitywnie zrobimy dzisiaj jakieś dobre misje. Przede wszystkim sprawdźmy, czy mamy spraya. O kurczę, zużyłem ammo. Dobra, wczytujemy grę. Nie, no tak na serio to nie zrobię tego, ale tak bym na poważnie to zrobił. Bierzemy spraya, żeby zamalowywać później tagi. Jeżeli seria wam się podoba, chcecie więcej odcinków, chcecie być w tej serii, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Tym też wspomagacie kanał, więc dziękuję bardzo oczywiście. Zostawcie też suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wpadnijcie na G2, Instagrama, fanpage'a, Discorda. Wszystkie linki macie w opisie pod filmem i właśnie na Discordzie Reszyk i Nermiro napisali, żeby ich pozdrowić, także pozdro! Więc let's go z odcinkiem, let's go ze Sweetem, a później z komentarzami jeszcze od widzów. Był też jeden komentarz od... A, dobra, później wam powiem. Lecimy, let's go z misją.
Carl, what's up, baby brother?
What's happening?
Los Spelunos przeczytałem, okej.
Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there.
At a funeral?
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
Jezu, na pogrzebie będziemy ich wszystkich rozwalać?
Hey, what up? What's going on, dog? At a funeral.
Co jest?
Just like mamas.
What up, family?
Let's go pop these motherfuckers out.
O kurde.
What's cracking?
Hey, look, we gotta go do something real big.
What's poppin', nigga? What up, kinfolk? What up, dog?
Put Grove Street on the map for good.
Robię screeny, Windows Print, jak
For life.
All right, nigga.
coś screen, żeby nie było.
Grove Street for Let's roll.
Grove Street for life, yeah, baby. Okej, let's go. Idziemy rozwalić ballasów na pogrzebie jednego z ballasów.
We gonna need some allies.
Super info w sumie. Zaproponuj członkom gangu dołączenie do ciebie, szanują cię na tyle, że zaoferują pomoc. W jaki sposób? Wybierz członka gangu, naciśnij. O. Jak go mam wybrać? Powiecie mi? O, zrekrutuj.
Families for life, homie. You down?
Utrzymuj pozycję, śledź.
Let's roll.
Rozwiąż gang. Ty, jakie rzeczy są!
Okay, you ready now?
Ej, dobry, nie było czegoś takiego kiedyś, widzowie.
We gonna roll, homie, or what?
Zrekrutuj, chodź gościu, siła gangu rośnie, proszę państwa.
Let's make it happen, family.
Let's go, wsiadamy do samochodu, chodźcie, jest nas czterech, jedziemy ich rozwalić, ballasów.
Hey, get in the car, fool.
Ale muzyczki to poproszę wyłączyć. Maciej D.
We go round back and left supper car and sneak over the wall.
Oho, czekajcie, jedziemy na tyły Los Spelunos i...
Kane, ain't that cat front yard royalty?
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
Oho. Dobra, wszyscy już są, pojedź na tyły cmentarza, zanim przyjedzie Kane. Hurricane? Maciej D napisał, nie wiem dlaczego, ale podoba mi się warkot silników w tych autach.
Posłuchajmy chwilę. A, normalnie, tak jak zawsze myślę, okej. Każdy ma swoje jakieś, wiesz, widzimisię. Keso80 Gamer napisał: Hogaty, polecam ci robić wojny gangów, bo z nich możesz mieć... Czemu wy strzelacie? Mieć na przykład AK-47 i dużo amunicji. Okej, będzie to robione. W ogóle, jeżeli oglądacie dzisiaj ten odcinek, to prawdopodobnie dzisiaj po tym odcinku za parę godzin będzie live na Twitch TV thehogaty właśnie z tej gry i będziemy robili jakieś rzeczy poboczne, dodatkowe. Let's go, Adam Bąk, czemu tyle tagów omijasz? Dlatego, że nie miałem przez ostatni odcinek po tej misji z gaśnicą, nie posiadałem spraya po prostu, więc nie mogłem robić rzeczy, zamalowywać tych tagów. Wiem, też się na tym łapałem, ale chciałem to zrobić, ale nie miałem spraya po prostu. Marcel pisze: ej Hogaty, jak pobrać tę wersję gry? Można ją kupić za 200 ileś złotych na Social Clubie, pewnie na G2 też się gdzieś znajdzie. Może niedługo będzie taniej. Moonlight Wise napisał: Rockstar wydał aktualizację dla tej trylogii, na razie tylko na starą i nową generację konsol. PC będzie później, ale zawsze fajnie, że jednak coś działają, jeśli chodzi o ten temat. No i to jest to, o czym ja mówiłem, że pewnie będą robić aktualizację, nie? Lista naprawionych rzeczy podobno jest mega długa. Prawidłowo? Okej, a my lecimy teraz rozwalić trochę ballasów.
This is it.
Okej, screenek wleciał. Może coś z tego na miniaturkę się uda zrobić.
Okay, CJ, come on over.
Najgorsze jest to, że łapie mi dwa monitory, nie? Jak robię w ten sposób screena i to jest minus. Niestety, aktualnie. Dobra, podejść do Sweeta. No jestem Sweet przy tobie. O, to jest ten sam cmentarz w ogóle, nie?
Y'all take up positions and wait for Kane.
Balasi! Ci są obok, naciśnij, że każdy mógł pójść za tobą lub że zostań na miejscu. To stań się na miejscu? Sam rozwalę. Przytrzymaj przez kilka sekund, kiedy nikt nie jest atakowany, albo oddal się od swojej grupy, żeby ją rozwiązać. No okej. Czyli strzałka w dół.
Here he comes.
O, piękna praca kamery, proszę państwa. Ej, ale to wygląda fajnie.
Looks like that bus is wearing armor.
Idzie Ronaldinho. Ten chłop mi zawsze Ronaldinho przypominał.
Might take a round or two to drop his ass.
Dwóch magazynków, żeby go rozwalić. O kurcze, pieczone. Zabij Kane'a, nie pozwól mu uciec. Dobra, tam Harry Kane, kurde, Strain. Let's go!
I'm strapped, motherfucker.
Dobra, mamy rozwalić ten pojazd, czy co? Dobra, rozwalamy bollasów.
Okay, CJ, let's do this thing.
O kurde, nie mogę trafić.
Cover me, cover me.
A dobra, zabijcie ich, zabijcie ich, zabijcie ich. Tu heady, dawać ich. Czy tu policjant jest?
Nice one, CJ. I'll get us a getaway car.
Rozwalony.
You guys take out the rest of those ballers.
Łatwo. Dobra, szukaj bryki. Stary, gdzie jest moja bryka? Był taki film kiedyś. Tutaj mamy brykę. Mi by się armor przydał chyba nowy. <gasps> Shotgun! Biorę! Amunicja za darmo do shotguna. Let's go! Wsiąść do samochodu i odwieźć Sweeta do domu. A naszych kolegów dwóch z drużyny?
Say everybody in, let's roll.
Dobra, Kane nie żyje, coś tam, coś tam. Zabierz Sweeta z powrotem do domu. Let's go! Uciekamy przed ballasami, frajerami.
Grab 'em all, CJ. Grab 'em all.
Okej, policja jeszcze nas ściga. O, jaki fajny samochód jechał. Wolałbym tamten ukraść, szczerze powiedziawszy. Mamy jeszcze jeden komentarz na dzisiaj. Od Kuby 160707. Dosyć długi. Moim zdaniem gra wygląda dużo lepiej. Grafika jest piękna, no ja tu bym nie przesadzał, ale na pewno jest dużo ładniejsza i fajnie wygląda. Efekty rozświetlenia wyglądają ładnie, a jest większa gęstość zaludnienia. Roślinność dla mnie jest zrobiona starannie i z tym się postarali, ale dla mnie parę rzeczy, do których można się przyczepić. Pierwszą rzeczą to jest deszcz, który jest w nocy zbyt intensywny i boli w oczy i to w sumie prawda. Są tam momenty, kiedy boli, ale w sumie ten deszcz, tak jak jest po prostu deszcz w deszcz, to w sumie aż tak większego problemu nie ma, tylko właśnie problem jest w momencie, kiedy się mocno ruszacie po tym deszczu, nie? To jest, trzeba pamiętać o tym, że wtedy jest największy problem, bo jak mamy takie statyczne ujęcia, to wygląda on okej, nie? Bo on sam w sobie wiadomo, że nie jest jakimś arcydziełem, ale wygląda na pewno lepiej niż stary, wygląda lepiej niż ten stary i jest po prostu okej. Co tu dalej? Model strzelania z GTA 5. Właśnie z tym modelem strzelania to ja nie wiem, o co chodziło i o co chodzi. Mam wrażenie, że strzela się troszeczkę inaczej, ale to też, wiecie, może być takie moje wrażenie.
Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
Trzeba byłoby to pooglądać odcinek jakiejś u osoby, która się tak konkretnie zajęła tym modelem właśnie strzelania, czy bierze po prostu, zwraca uwagę na wszystko, a nie tylko wyzywa definitywną wersję, żeby ją wyzywać. U takiej osoby trzeba byłoby pooglądać pewnie jakiś materiał i jest szansa, że są niuanse jakieś poprawione w tej grze. Dobra, my zbieramy armor i lecimy z kolejną misją pewnie u Sweeta. A może te właśnie wojny gangów zrobię sobie na live'ie, może siłownię w sumie nie, może styl walki nowy, no jakieś rzeczy porobimy, może gaszenie pożarów właśnie na live'ie, zobaczymy. Także zapraszam wszystkich jak coś. Co jeszcze jest złego tutaj, pisze Kuba. Oj, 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 zła to jest moja jazda w tym momencie, ewidentnie. Do Pilzna tak zwana. Co tu jeszcze jest? Kolejną rzeczą, lecz tylko dla mnie to podświetlenie na przykład wroga na biało, nie że mnie to wkurza, że dla mnie to dziwne i nie umiem do tego się przyzwyczaić. A powiem ci, że ja też nie kumam tego podświetlenia, ale wydaje mi się, że to jest ze względu albo na ułatwienie gry, bo czasem jest problem z tym, na kogo się celuje, Więc w ten sposób widzicie na 100%, w kogo celujecie. Ewentualnie jest to coś, co z konsoli zostało. Bo na konsoli, wiecie, też na konsoli to inaczej wyglądało, że mieliście taki znacznik na człowieczku, jak w niego celowaliście na padzie. Więc tutaj możliwe, że zamiast znacznika macie podświetlenie na biało, kurczę, ulala. I może to być z tego względu. I ostatnią rzeczą to wygląd szyi postaci jest dziwny, niedopracowany. Mi się wydaje, że po prostu jest coś w jakimś kodziku dupnięte z tą szyją, szczerze powiedziawszy. I z tymi klatami, nie? Że oni mają takie klaty wywalone. To prawda, to jest taka lista małych rzeczy do poprawy. Aha! Okej, jednoczenie rodzin, jest Ryder, jest Sweet, jest Big Smoke, jest CJ.
What's up, y'all?
What's up, CJ?
Siema załoga.
Turn that TV off right quick.
Tak jak ja do widzów za każdym razem.
Listen up, fellas. Like we were saying, no more base in the street.
Na 100% tu była muzyka zmieniona w tym fragmencie.
Finally.
Peep this. We're gonna unite the families once more because the ball has been pumping our guys full of base for too long while we argue amongst ourselves. So all the family sets gonna meet down at the Jefferson Motel. I say it's time we went down there and made it official. Keep that shit off our streets. I vote I'm our representative on this one.
That's right.
Hey, it's all good. If Sweet think he can handle it, I'm down with him, man.
All right, let's roll, homies.
Let's do this.
Yeah, let's go, man.
A nie mogę oglądać tych cutscenek, jak widzę tych zdrajców. Ach, nosi mnie, jak widzę te nieautentyczne uśmiechy tych zdrajców, kurczę, do Sweeta. Oj, tak, tak, no. Widzę to w nich po prostu. Okej, zawieź ekipę na spotkanie do motelu. No, proszę bardzo.
Hey, CJ, you gonna crash the car again?
Znowu rozwali.
Fuck you, Ryder.
Fuck off, Ryder, dokładnie.
Ryder, give CJ a break, man. He's practically turned the Grove round by himself.
Fucking hell.
Man, I was just telling a joke on the little nigga.
Everything you do is a joke, Ryder.
That ain't true.
Dokładnie, Ryder jest frajerem.
Ryder, just chill the fuck out, man.
Remember, we're reuniting the family, so no bullshit.
Riders on the storm, tu, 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 tu.
Stay cool.
You know me, Sweet.
W ogóle powiem wam, że ciekawi mnie, czy zostałem
Cool as a Shaolin monk.
Especially you, Ryder.
What you mean?
napromieniowany, bo przed chwilą byłem na rezonansie.
I resent your implication and shit.
Powiem wam, fajne uczucie, dosyć przyjemne i chyba zasnąłem na koniec.
Sweet's just saying you're a natural killer, baby. You gotta check yourself and stay cool.
Yeah, well, really like this.
Tak w skrócie, więcej w podcaście. Dobra, let's go z misją, co będzie? A tu nie będzie jakiś coś, że będzie rozwalanka du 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 du?
Okay, it's strictly one rep per set. You guys gonna have to wait here.
We'll be there just in case, bruh.
Du, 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 du?
Thanks, homie, but I'm down with these boys.
Dobra, dogadasz się z nim. Nie, no przecież tu będzie się palił ten motel na 100%. Coś było takiego, chyba.
I like this, man. Look at all them other family hoods. They used to be Grove Street.
Kiedyś byli z Grove Street.
Relax. We straight, they straight. How about you, Smoke?
Ale oni wyglądają jak ci, co po Grove chodzą.
Hey, I'm feeling a little exposed, but I'm good.
Po Grove. Oho! Tu policja była!
This is the Los Santos Police Department. Everybody stay where you are.
O, helikopter. W ogóle słyszałem, widzowie, że sterowanie helikopterem zostało zmienione w Vice City przynajmniej i jest
Oh, shit!
Man, what you doing?
ciulowe.
Go, get back here, man.
I to będzie bardzo duży minus, jeżeli w San Andreas
We out of here, baby.
I ain't leaving my brother.
też mi to zmienili.
I ain't no buster.
Bo ja uwielbiałem latać helikopterem w tej grze.
Man, this every motherfucker for himself.
I będę musiał moda pewnie jakiegoś wgrać, jeżeli naprawdę zostało to zmienione. O, MP5 dają, co ja mam tu zrobić? Czemu tu ja zostałem sam? Co ja mam zrobić niby? Wejdź do motelu i bezpiecznie wyciągnij stamtąd Sweeta, okej. Let's go. Here we go again. Ty, kto do mnie wali? Tu już policja jest?
Where the OGs at? I gotta get my brother Sweet.
They were meeting in the back of the motel someplace.
O kurde, co jest? Ale mi chłop wyjechał, widzieliście to? Ty, w ogóle wygląda, jakby lepiej działali niż kiedyś ci policjanci. Ci policjanci. Dobra, ja nie trafiam, ale to wiecie, nie musicie się tym przejmować, widzowie. A to swojego chyba zastrzeliłem.
Go, go, go!
Ej, to było zabawne dosyć. Ładanie SMG. Dobra, trzeba wszystkich odstrzelić świadków tego zdarzenia. Szukam jakichś znajdziek, ale nie wiem, czy coś będzie tutaj, szczerze powiedziawszy. Po toaletach może coś. Brońkę fajnie byłoby wziąć, bo to zawsze, wiecie, za darmo amunicja. Oni wpadli tędy, ciekawe jak wpadli do tego pokoju. Ty, ja zabiłem dwóch swoich w sumie!
Families, cops coming in from behind.
O kurcze. CJ może zostać negatywnie teraz wzięty po...
Get into position.
A ty, kolego, co tu stoisz? Na co patrzysz? Ej, zaszczelili mnie, misja nieudana, zgon. Nie spodziewałem się tego, ale szczerze myślałem, że po prostu to moi są i kurczę, nie spodziewałem się, że ktoś będzie do mnie strzelał.
Hey, you need a hole put in, huh?
Dobra, wszystkich świadków dobijamy.
Where the OGs at? I gotta get my brother Sweet.
A, tego nie mogłem, świadka.
They were meeting in the back of the motel someplace.
Dobra, ten wypadnie tu. Ale on tu dziwnie wypadł, ale to było dziwne, to było dziwne, ewidentnie, dobra, to mogę przyznać, to było dziwne. Dobra, to są moi. Ale ci już nie są moi. Ona też nie jest od nas. Dobra. Tutaj nic nie ma, tutaj wpadną ci.
Families, cops coming in from behind.
Dobra, ten może mi pomoże teraz. Dup, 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 dup.
Get into position.
Dobra, rozwalamy ich po kolei. Nie wszyscy jednocześnie, no. Amunicji starczy od Carla Johnsona dla wszystkich tutaj przeciwników dziedzica.
That's going in my retirement fund.
Dobra, let's go. No, kto teraz? Kto kolejny do mnie tutaj podejdzie?
Get some suppressing fire in there.
Dajcie ogień zaporowy. Dobra, rozwalamy wszystkich.
Heat, fool.
Żeby nie było.
Nie ma taryfy ulgowej. O, jest w ogóle ten! Left peek jest. Left peek, widzowie.
Unit down, repeat, unit down. Give me some fucking covering fire.
Jest left peek. W sensie left peek czy right peek? O, tu gość z sufitu Ej, on tak zwisał kiedyś? Z sufitu tutaj gość?
Give me that grip.
W sensie, czekajcie, to jest right peek czy left peek? To jest right peek chyba, że z prawej strony, jeżeli ja wychodzę tak o, to patrzcie, ja tu widzę więcej i mogę strzelać stąd tam po ścianach. A jeżeli wychodzę tak, to przeciwnicy mnie biją szybciej.
Oh, yeah, that's right. Give you some more.
To kamera TPP. Ciekawe, jak to było kiedyś zorganizowane w sumie. Czy też był taki problem, czy nie? Czekajcie, ja tu nie miałem iść.
Yeah, them my duckies now.
Armor by się jakiś przydał w tej misji. To jest fakt. Dobra, ammo mam, ale przydałoby się właśnie jakiś armor zgarnąć, czy coś. W jednym z tych pokoików mógłby być armor, szczerze powiedziawszy. Bym się nie pogniewał.
You wanna get smoked, baby? This it?
To on zdążył do mnie strzelić, czy nie? Ty prawie 1000 ammo już mamy. O, jest Sweet! Sweet Home Alabama.
What took you? Where's Smoke and Ryder?
They shook on us.
Fuck it, let's get out of here.
Dobra, let's go. Oho, jeszcze mi brakuje helki strzelającej do mnie.
CJ, that chopper's all over us. Kill it!
Mamy helkę rozwalić, jak rozumiem.
CJ, jump on that helicopter.
Dobra. Władanie SMG. Dobra, palą lotę, palą lotę. O, rozwaliliśmy heleczkę. Let's go. Siemano, Sweet. Siemano, kolano.
Come on, CJ, let's go.
Come on, CJ, let's go. No let's go, let's go. Panie Sweet, Sweetowski. Ja tu ginę trochę, więc przyps. Tak ewidentnie.
Ah, shit, what now?
It's Smoke and Ryder.
Dobra, wezmą nas. Tym razem zagrali dla nas. No dobrze, nas tu nie zostawili w tym miejscu, nie?
Hit the gas.
Głupio by było. I to Smoke będzie prowadził? Czy ja będę strzelał?
Hey, man, I'm running low.
I got a K here.
Nie kończy mi się, 1000 miałem amunicji.
You fucking antique.
Tell what? If it ain't the Pentagon.
Skałacha!
You got it on Emmett? Shit.
CJ, cover the rear!
A, bo tu nie można było rozwalać tych gości.
See that? Damn!
Policjantów po prostu.
Man, it's getting intense. It's getting worse out here. It's like World War VIII.
Władanie AK-47. No okej, będziemy do przodu mieli. O, tu jest tak w ogóle.
Hey, CJ, watch to the left.
Your left or my left?
Hell, I don't know. Just shoot everybody, motherfucker.
Dobra, ten może sobie nas ścigać. My jesteśmy chyba niezniszczalni teraz?
Trouble up ahead!
Oh, they all over our ass, baby!
Dobra, let's go.
CJ,
Okej. Ćwicz dalej, osiągniesz poziom zabójcy. AK-47. No tak, bo to są poziomy w strzelaniu. To prawda. Które możemy osiągać, lepsze i gorsze. Ło, policja na tych.
Some good donuts. Let's roll.
Pączki zmarnowali policjanci nawet.
All right, run, CJ.
Ale gość trika zrobił, ja tak na motocyklu bym nie potrafił.
Surprise, homeboy.
Holy shit, look at that!
I wish I'd have stayed home and watched the fucking game.
O kurde.
Oh, behind us! Behind us!
Mogę obejrzeć mecz, a Robercik właśnie bramkę z przewrotki palnął dzisiaj, widzowie.
Put up your window!
No oj tak, tak.
Damn it, Smoke, I got smoke in my eye.
Oni się sami palą już w ogóle, mam takie wrażenie.
Smoke, you're insane!
I like these. Please.
Przecież my nabijemy władanie akaczem na maksa zaraz w ogóle. Jakim cudem tak szybko się to nabija?
Hey, CJ, watch to the left.
Ale w sumie fajnie, okej.
Hey, ain't we been here before?
Dla mnie okej.
I'm taking what options I have, all right? Maybe if you have a nice word with these officers, they'll let us on our way.
Heads up, brother. Hey, man, this idiot ain't going to farm.
Ty, ale to jest zabawne, jak on tu wskakuje w ogóle. Było coś takiego kiedyś?
Oh, shit! All I got in my rear view is bad guys.
Tych bandytów.
CJ, cover the rear!
O, to nieźli bandyci. O nie, to muzyka w ogóle leci. Dobrze, dobrze, zagłuszam cały czas tę muzykę gadaniem. Dobra, bo słyszę muzykę. Leci, leci muzyka.
Oh, shit! Roadblock up ahead!
Blokada przed nami, okej, mam ich rozwalić.
The K's jammed.
Fuck it, I'm going through.
CJ, we got the ghetto bird up ahead.
O kurde. Dobra. Okej, robię screeny, proszę państwa.
Back up, Smoke, back up.
Hell no, I'm going through.
Oh, man, we gonna die.
Oho.
Oh, shit!
Oho.
Slow down, Smoke, slow down.
Oh, shit, the brakes is out.
O nie. Oj, tak czułem. Ej, to tak chyba nie wyglądało dobrze kiedyś, nie? Muszę sobie poglądać te cutscenki ze starego GTA, bez kitu. Po prostu fajnie to wygląda. Jeszcze ogarnąć dobry program do... O cię, panie, dobry program ogarnąć do robienia tego screenów i będzie git. W ogóle.
Shit, that's gonna be a hell of a story to tell when we pass the blunt.
Będzie co opowiadać przy jaraniu.
Damn, that was some serious shit.
No, myślę, że bez jarania też będzie co opowiadać.
Woo.
Fuck this. We gotta get out of here.
No.
Ryder's right. Everybody split up.
To prawda, palimy wroty stąd.
We'll meet up later.
Mhm. Let's go. Misja udana, proszę państwa. Szacunek plus. Musimy odzyskać zdrowie, więc o kurde, to nie jest dobre miejsce do odzyskiwania zdrowia. Bardzo niedobre miejsce. Do Cluckin' Bella potrzebuję szybko do Cluckin' Bella. Powiększoną wersję, powiększonka sobie zjeść. W Cluckin' Bellu potrzebuję bardzo szybko. Żeby HP odzyskać i móc się strzelać z frajerami. Ty, albo wojnę gangów uruchomię po prostu, nie? Jakbym uruchomił wojnę gangów teraz, o, to mógłbym tam odzyskać i apteczkę, i tego, i armorek, nie? Dobra, walimy balasów na łeb. Nie powinni mi zadać w ogóle obrażeń chyba. Ty, ten pociąg zawsze tak szybko jeździł? Dobra, ale gdzie są jakieś balasy na swoim terytorium? Co jest?
You enjoying yourself yet?
Dobra, udało ci się wywołać wojnę gangów przy naszym terenie zresztą. To git, ile kaski.
Ah, come on, pay I'm criminal.
Potrąciłem właśnie samochód, a samochodem potrąciłem kogoś. No nieźle. Okej, jest żyćko do zgarnięcia i bardzo kurczę dobrze z tego powodu. Oni co, uciekają?
You having fun yet, fool?
Ty gościu, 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 co? No chyba se jaja robicie. Zabił mnie, bo randomowo się pojawił. Ale unluck, czat. Widzicie to? O kurde. Pierwszy raz zginęliśmy normalnie. Aby odzyskać zdrowie, no chciałem odzyskać zdrowie tą stronę. Pojawił się gość, którego nie było przed chwilą, pojawił się i nie był na znaczniku, nie? I tylko przez niego zginąłem, bo się na chwilę odwróciłem. Ale hała, ale przypał, proszę państwa. Nie mamy broni, nic nie mamy w tym momencie. Jesteśmy w dupie totalnie. No, teraz odzyskać broń, może trzeba będzie jeszcze kupić albo coś. Dobra, patrzcie, idę szybko odzyskać broń, żeby nie było. Dobra, gościu, bang, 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 ty mi dasz pistolet.
Look, I'm sorry about this.
Czekajcie. Ty mi dasz pistolet, gościu.
Cheap punk, look at this.
Patrzcie, tak się odzyskuje sławę, reputację i wszystko w mieście. Ty mi dasz pistolet. Wy mi dacie resztę broni. Jeszcze teren od was przejmę.
I'm from Denton, fool.
Dobra, potrzebuję wojny gangów. Dawaj brońkę.
Hey, it's a dirty job, but somebody got to do it.
Wariacie, ty, wojna gangów. Dobra. Palnięci, 7 ammo mamy, 30 tutaj, do karabinku i teraz lecimy, walimy wojnę gangów na łeb, dęciaków i rozwalamy to.
Of course I'm packing heat.
Dobra, który ma? Ammo jeszcze dla mnie? Dobra, 2 razy ammo dla mnie, dziękuję bardzo.
With a mean bastard like you around, crime really don't pay.
Co jest, goście? Dawać ammo! Ja tu przyszedłem tylko po ammo teraz. O kurczę, z MP5 mnie zaatakował chłop.
You remember me after all, huh?
Dobra, na razie będę z Uzika walił jednak. Z Uzika przede wszystkim po to, bo będę tutaj amunicję łapał od nich. No chodź tu! Gdzie uciekasz, dęciaku?
Y'all making a break for it.
Czekajcie, oni są ze ścianką, się chowają. Dawać, już pierwszą falę ukończyłem. Dobra, wrócił. Szacunek zwiększony. Tutaj mamy HP do odzyskania. Dobra, udało ci się przetrwać pierwszą falę. No i prawidłowo. Teraz można chyba wziąć MP5, bo już tak nie będziemy tak biegać za nimi.
Hey, pay a nigga.
Idziemy szybko odzyskać zdrowie. Nie wiem, czy pancerz od razu się uda odzyskać. Jest szansa, że nie. O kurde, czekaj. O cię panie, o cię panie. Źle wyszedłem.
Wyszedłem tak, że oni mnie widzą tutaj od tej strony. Dobra, udało mi się przetrwać drugą falę.
Yeah, them my junkies now.
Dobra, mamy HP. Jeszcze kałachy mi dali, patrzcie, jak szybko odzyskaliśmy i amunicję, i życie, i armor, i kałachy. O kurde. Ich zawsze tylu było? Na tej wojnie gangów? Co jest? Najśmieszniejsze jest to, że oni stąd nie wyjdą. I trzeba będzie ich tak pozabijać. Dobra, łaki, kurde, bo z czego mam was porobić? Z kałacha?
Hey, what's cracking that?
Dobra. O kurde, ładuję, ładuję. Dawaj ammo. Ale to ładnie wygląda teraz. Rozwalanie tych gości. Dobra, typie.
What you say to me?
Ty, ten kałach teraz się wydaje naprawdę koksiarski. Ej, strzelanie z tego kałacha, wygląd tego kałacha i w ogóle działanie jego jest ulepszone w porównaniu do tej starej wersji 100%. Kiedyś ten kałach tak płasko strzelał, że to jest szok. A teraz czuć w ogóle moc tego kałacha jakby, nie? Kiedyś w ogóle się tego nie czuło. Odrzut, moc, wszystko teraz czuć.
Give me that money.
Koks jest teraz ten kałach. I proszę państwa, tym optymistycznym akcentem, odzyskaniem zdrowia, pancerza, amunicji, broni, wszystkiego praktycznie. Kończymy ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Elo i cześć.